Siemano, z tej strony Mati, a dzisiaj ze mną jest... No i macie do niego link w opisie. Tak, i dzisiaj wyjątkowo robię drugi poradnik dzisiaj. Z nim w spółkę, tak? No, dobrze, więc to jest poradnik do Bandicama. Już robiłem poradnik do Frapsa. No i postanowiłem zrobić też poradnik do Bandicama, ponieważ poradnik do Frapsa nagrywałem Bandicamem i teraz nagrywam poradnik do Bandicama Bandicamem. Tak, dobrze, weźmy sobie naszego Bandicama. To jest Fraps i Bandicam, ale nas dzisiaj obchodzi tylko Bandicam. Prawda? Prawda? Tak. I tutaj mamy cel. I ja mam zaznaczony prostokąt. I to jest ten prostokąt. Tutaj możemy sobie, wiecie, zapauzować, tu, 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 wszystko, to, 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 wszystko zapauzować. Dobrze. Tutaj w tych trzech kropkach klikamy, gdzie mają nam się zapisać nasze filmy. Ok. U mnie to jest moje nagrania. Dobrze, tutaj Bandicam zawsze na wierzchu. Ja to mam zaznaczone i to jest bardzo fajne. <coughs> I tutaj pierwsze, co się ukazuje oczom, to jest poziom głośności. Bandicam nam reguluje głośność do tego, co mówimy. Na nagraniu, naprawdę na nagraniu nie możesz po... Nie wiem, co tam napisać, ale nieważne. No tutaj automatyczne, no i tutaj ustawienia, tutaj bez limitu, tak wiecie, a tutaj nie rób nic po nagraniu, to sobie tutaj zaznaczcie. I możemy, o, ile godzin, ile minut, ile sekund. Dobrze. To wideo. Tutaj start i stop naszego nagrania. Możemy F7, po prostu tutaj będzie nagrywanie i wiecie. Ok. Tutaj pauza pod przyciskiem F4. Możemy sobie robić pauzę. Ja mam pod F4. Mówię, że domyślnie to są F12, ale jeśli macie Fraps tak samo jak ja i Bandicama, to one się będą gryzły. Więc co? Dobra. To tutaj bez kursora mam ustawione, czyli na wideo mi nie pokazuje kursora. Tutaj efekt klikania myszką. Słyszycie, jak mam efekt klikania myszką, prawda?
I dobrze. Obraz. Klikanie skrótu, nie wiem, co znaczy, ale to jest domyślnie pod F11 i zostawcie to. Tutaj mamy formaty. Domyślnie to jest JPG HQ. Wy sobie ustawcie na JPG normalny. I tego nie ustawiajcie, bo na nagraniu może wam się znowu pobrać bandicam. Znaczy będzie. Tutaj bez kursora, no to na obrazie wiecie. Efekt dźwięku migawki to nie wiem, o co z tym chodzi, a o bandicamie. No, czyli o bandicamie. Krótko. To tyle. No, więc ja się z wami żegnam. Komentujcie, subskrybujcie, no i na